Dzisiaj w odcinku zgrupowanie kadry juniorów, wywiady z chłopakami, którzy byli w Anglii oraz krótkie podsumowanie turnieju Players Championship. Na koniec ciekawy wywiad z Przemkiem Krukiem. Zapraszam do oglądania. Cześć, witajcie na kanale Grzegorz Biernadski Snooker. Dzisiaj dwie ciekawe rzeczy dzieją się w snookerze. Pierwsza to w klubie Billboard przy ulicy Kasprzaka 7 odbywa się zgrupowanie kadry juniorów, które prowadzi Mateusz Baranowski. Za chwilę zdam Wam relację z tego, co tutaj się dzieje. Oraz druga rzecz to dzisiaj niedziela, no pewnie oglądacie to parę dni później, ale dzisiaj kończy się turniej Players Championship, który przez ostatnie 7 dni mogliście oglądać w Eurosporcie. Podsumowanie tego, co się wydarzyło, też zobaczycie w tym odcinku, także zapraszam do oglądania. To zgrupowanie to były ostatnie szlify przed zbliżającymi się już wielkimi krokami Mistrzostwami Europy na Malcie. Nasi juniorzy będą rywalizować w kategoriach do lat 16, 18 i do lat 21. Dobra, Kuba, widzę, że ty jesteś tak zdeterminowany, tak zmotywowany. Ty każdą bilę jak mierzysz, to tak jakbyś chciał oczami ją zjeść. Powiedz, jak się czujesz przed mistrzostwami?
Czuję się przygotowany, dużo trenowałem, zrobiłem progres, mi się wydaje. Jeszcze decyzję musimy potrenować i jestem gotowy na wyjazd.
Witek, słuchaj, uczestniczysz tutaj w tym wspaniałym zgrupowaniu, jak ci się gra?
No bardzo dobrze. Miałem nadzieję na setkę, no ale było blisko, tylko 94.
To tak z gry zrobiłeś, czy z ćwiczenia jakiegoś?
No z układu.
Z układu. No to kurczę, ja już zaraz będę się bał, nie chcę z tobą grać, bo byś mnie ograł. A Wojtek, też tutaj załapałeś się na to zgrupowanie, lecisz na Maltę, czy jesteś podekscytowany?
Tak, na pewno jestem podekscytowany, ponieważ to moje pierwsze mistrzostwa, więc jadę tam po prostu, żeby zobaczyć, jak mi idzie na tle innych zawodników. Ostatnio robię dużo breaków 50+, więc czuję, że jestem w stanie wygrać coś.
Jest mega robota w to włożona. Chłopaki się fajnie zgrywają, fajnie ogrywają, wspólne ćwiczenia i co najważniejsze trener od strony takiej czysto praktycznej im tą wiedzę przekazuje.
Ze mną trener kadry juniorów Mateusz Baranowski. Słuchaj, przygotowujesz tutaj młodzież do wyjazdu na Mistrzostwa Europy. Nad czym ty się tutaj koncentrowałeś i w jaki sposób według ciebie mogłeś im tutaj pomóc tuż przed wyjazdem?
Tak, no to jest taki, tak naprawdę taki bardziej sprawdzian. To nie jest tak, że my przyjeżdżamy tutaj, remontujemy technikę czy coś w tym stylu. Nie, ja chcę, żeby chłopaki jeszcze dostali taką informację zwrotną po turnieju, co można po zgrupowaniu, co można ewentualnie jeszcze poprawić, skorygować przed Mistrzostwami Europy. Został tylko tydzień. Myślę, że jesteśmy fajną drużyną. Chłopaki Dużo spędzają ze sobą czasu, naprawdę widać fajny kontakt, a to jest bardzo istotne, mimo że to sport indywidualny, to jest to bardzo istotne na takich turniejach, gdzie jednak jesteśmy za granicą, są inni zawodnicy, no i czujemy się nieswojo w innym kraju, także myślę, że będziemy drużyną. Widać, że te formy są przygotowane, tak jak w tamtym roku jechaliśmy na mistrzostwa raczej z myślą, że ogrywamy się, dostajemy bęcki i wracamy do domu. Tak w tym roku ja widzę naprawdę tutaj bardzo duży potencjał w wielu zawodnikach.
Na zgrupowanie został też zaproszony Kacper Papiernik, psycholog sportowy, którego zadaniem było przygotowanie zawodników pod kątem mentalnym.
Celem na to spotkanie dwudniowe było przede wszystkim zbudowanie u naszych młodych adeptów takiej świadomości dotyczącej tego, jak się przygotowywać do turniejów międzynarodowych, jakie stawiać sobie cele, nad jakimi aspektami technicznymi popracować, jak budować swoje nastawienie, czy też nad czym pracować właściwie na ten przygotowaniu do takiego turnieju. To była pierwsza część naszej sesji. Druga bardziej już polegała na budowaniu takiego, na budowaniu i wzmacnianiu poczucia takiej zespołowości. I najlepszą formą jest po prostu poprzez zabawę, organizowanie różnego rodzaju ćwiczeń, tak jak chociażby.
Właśnie, bo widziałem, jenga była, jakieś labirynty, o co tu chodziło?
Tak, ja to stosuję najczęściej właśnie w pracy z młodymi zawodnikami. Tak jak wspomniałem, nauka poprzez zabawę jest najlepszą formą, ponieważ daje nam bardzo dużo radości, takiej ekscytacji i wyzwala też taką kreatywność i daje dużo różnorodności w przygotowaniu mentalnym, w jakiejkolwiek dyscyplinie, nie tylko w snookerze. Dlatego też postanowiłem wykorzystać gdzieś tam te formy zabawy w postaci jengi, żeby też zobaczyć, jak zawodnicy, którzy funkcjonują gdzieś w tym sporcie indywidualnym, jak funkcjonują jako zespół, bo bądź co bądź jedziemy tam jako kadra, jako drużyna, jako taka mała rodzina snookerowa, więc warto, żeby się wzajemnie wspierać, bez względu na to, czy my jedziemy tam jako zawodnicy, którzy będą ze sobą rywalizować, czy też jedziemy po to, żeby się, jako też taka właśnie taka ta rodzina reprezentacyjna.
Drugiego dnia do reszty kadrowiczów dołączyli też zawodnicy ze snookerowego klubu sportowego, którzy ostatnie kilka dni spędzili w Wolverhampton, gdzie grali, trenowali oraz oglądali turniej Players Championship na żywo prosto z areny. Kuba, przyjechałeś tutaj na zgrupowanie, chociaż przyznałeś mi się wcześniej, że spałeś zaledwie 3 godziny, bo byłeś na tym wyjeździe w Anglii. Powiedz na początku, jak tam w ogóle ci się grało?
Bardzo dobrze, jakby bardzo, bardzo intensywny tydzień. Poświęciliśmy ten czas w zasadzie tylko na granie. Graliśmy od 6 do 8 godzin. Zdobyliśmy dużo doświadczeń, jak ja, tak i reszta chłopaków. Ja jestem bardzo zadowolony z tego wyjazdu.
Hubert, dopiero co wróciłeś z Anglii, no i wszyscy jesteśmy ciekawi, jak ci się tam w ogóle podobało.
No, była bardzo przyjemna atmosfera, fajny klub, trenerzy bardzo dobrzy. No, dołożyli mi też ważny techniczny aspekt, podnieśli moją skuteczność. Krótko mówiąc, bardzo mi pomogli.
Wróciłeś też z Wolverhampton. Jak ci się podobało w Anglii?
No, bardzo ładne państwo, bardzo fajnie się grało. Poziom zawodników mnie trochę rozczarował, bo nie grali najlepiej. Trenerzy jednak widać, że są trochę lepsi niż inni.
Czy co, lepsi są od Przemka?
Ciężko powiedzieć.
Nie, no dobra, trudne pytanie zadaj. Okej, ale czyli co, trenerzy ci się najbardziej podobali?
No tak.
To po tej wizycie w Anglii ten poziom twój się poprawił?
Wydaje mi się, że tak. Zrobiłem kilka czterdziestek, pięćdziesiątek, to
I pokazałeś tym Brytolom, jak się gra w snookera, tak?
tak. <laughs>
No dobra, no i tam siedziałeś na Players Championship na trybunach, jak ci się podobało?
No bardzo fajne przeżycie, tak oglądać na żywo tych wszystkich zawodników, autografy wziąć.
Inaczej niż w telewizji?
Oczywiście, że tak.
I co tam udało się autografy, zdjęcia porobić?
Tak, tak. Pierwsze autografy były od sędziów. <laughs>
Okej. <laughs> No ale jakieś gwiazdy snookera spotkałeś, jakichś idoli swoich?
Tak, tak. Wzięliśmy autografy od O'Connora i tam innych jeszcze różnych zawodników. Niestety Trump i Allen nam uciekł. <laughs>
Trudno, ale następnym razem się uda. I teraz płynnie przejdę do krótkiego podsumowania Players Championship rozegranego w angielskim Wolverhampton. Był to w sumie turniej jednego zawodnika. Zdecydowanie wygrał najlepszy. Shaun Murphy, bo to o nim mowa, w całych zawodach wbił aż 11 breaków powyżej 100 punktów, w tym aż 5 setek w finale, w którym zagrał z Alistairem Carterem. Murphy wygrał mecz wynikiem 10-4, czym sięgnął po swój 10. tytuł rankingowy w karierze. No dobra, żeby ten odcinek spiąć jakąś taką ładną klamrą, to udałem się na końcówkę finału do Eurosportu i tutaj porozmawiam z Przemkiem Krukiem, który komentował dla was ten finał. Pierwsze pytanie, Przemek, czy jesteś zmęczony?
Czemu? Nie.
Bo dzisiaj z tej Anglii wróciłeś i jeszcze komentowałeś dwie sesje finału.
<laughs> Zgadza się. Nie, luz, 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 serio. No.
No dobra, to na początku Players Championship sukces Shauna Murphy'ego, jak to oceniasz, jak ci się podobał ten popis umiejętności?
Nie, mega sprawa, w ogóle nie spodziewałem się, tam mieliśmy w Anglii takie typowanie z rundy na rundę. Hubi zbierał wyniki i ja cały czas przeciwko Murphy'emu typowałem, nie dlatego, że nie wierzyłem w niego czy coś, tylko wszyscy obstawiali na Murphy'ego, bo faktycznie forma imponująca, ale ja chciałem tam się w tych rankingach przebić, bo jakieś punkty przyznawał. No i z tego punktu widzenia <laughs> trochę rozczarowujące dla mnie, natomiast mega, mega zasłużony sukces i wiesz, to długie wyczekiwanie, ale forma, jaką pokazał, jest po prostu no, z innej planety, nie? Jakby to udało się utrzymać do Mistrzostw Świata i jeszcze tam paru podskoczy z taką topową formą, to będą mega zawody znowu w Crucible.
No dobra, i teraz ta kwestia tego, że byłeś tam na miejscu ze swoimi uczniami jako snookerowy klub sportowy. Powiedz, jak tam oceniasz w ogóle ten wyjazd, co tam się dokładnie działo?
Wiesz co, jest tak, że nie wiedziałem, czego się spodziewać, nie? To jest pierwszy tego typu wyjazd, wiem już teraz na 100%, że nie ostatni. Będziemy no, przygotowywać się, jakby wyciągając wnioski z tego, co było na kolejne wyjazdy i w to, i pewnie w inne też miejsca. Natomiast no, pojechaliśmy po naukę, zrozumienie, gdzie jesteśmy względem Anglii, no bo celem jest i będzie dla mnie main tour, a potem zakładam, że kolejne cele będą też wyznaczane. I no, po tym, co widziałem, zobaczyłem, czego doświadczyłem, wiem, że jesteśmy bliżej tego main touru niż mogło nam się wydawać. To nie chodzi oczywiście też o jakąś bardzo bliską perspektywę, ale mi się nie śpieszy, mogę <laughs> na to długo czekać i nie mam z tym problemu. Natomiast no, doświadczenie, myślę, dla chłopaków rewelacyjne. Fajna wizyta w samym Wolverhampton, arena niesamowita. To z zewnątrz nie wygląda tak imponująco jak w środku. Naprawdę ta oprawa i to opakowanie jest doskonałe i no mam nadzieję, że po prostu dla chłopaków to też będzie taka dodatkowa zachęta, motywacja, żeby po prostu ciężko, ciężko pracować. I myślę, że to jest to, na co najbardziej chcę teraz liczyć, że i chłopcy, i ich rodzice poczuli, że nie są tak daleko, a właściwie, że są przed rówieśnikami z Anglii, co wydawało się w ogóle jakimś absurdalnym, wiesz, twierdzeniem czy tezą. I zmotywuje to do tego, żeby bardziej pracować, bo bez tego to można mieć ogromny talent, a chłopaki niektórzy, no tam już wiem, że tego talentu nie brakuje, jakby no potwierdza się, że nie szerokość geograficzna zależy od tego, z jakim talentem się rodzisz, tylko jest to całkowicie niezależne, no ale to musi być podparte dużą pracą i właśnie teraz na tę pracę liczę, na to zaangażowanie i samych zawodników, i rodziców, bo to jest też świetna, świetna rzecz, że ci rodzice są zaangażowani, ale teraz mamy takie potwierdzenie, że nie są jakieś tam przekomarzanki czy wiesz, czcze tezy, że my możemy, tylko faktycznie to już mamy potwierdzone, także jedziemy dalej. Od jutra ciężka praca dalej się zaczyna.
No dobra, i ostatnie pytanie. Zwykle siedzisz tutaj w dziupli, <laughs> komentujesz stąd, a teraz pojechałeś już tam na miejsce. Jak w ogóle ci się to podobało? Zawodnicy, kogo spotkałeś? Co tam się wydarzyło w tym Wolverhampton?
No było oczywiście sporo, sporo zawodników. Ja no, nie będę ukrywał, że to przede wszystkim ta wyprawa do Wolverhampton to dla dzieciaków, nie? I oni mieli niesamowitą frajdę z tego, że spotkali na początku tam Marka Allena, chyba udało się złapać gdzieś tam, jak byliśmy jeszcze w kolejce do wejścia na arenę. Później kilkoro sędziów, z którymi autografy i zdjęcia sobie robili, jak do nas, wiesz.
Chwalili się dzisiaj też. <laughs>
Tak? No, jak wiesz co, no dla mnie w ogóle mega moment, jak Henry do nas pomachał, bo on był tam w takim studiu komentatorskim, dosyć prowizorycznym, ale w którymś momencie dostrzegł nas, zresztą szczęście, nie przypadek, że nie było nas trudno dostrzec. Wyłapał nas, tam pomachał, odmachaliśmy, on znowu jeszcze bardziej, także to było też wielka frajda dla dzieciaków. Potem jeszcze złapaliśmy go przed areną, Ken Doherty, Rob Walker, także to są duże, duże postacie, z którymi udało się tam spotkać, zrobić zdjęcia, wziąć autografy, też kolejna motywacja dla wszystkich tych snookerzystów moich.
No dobra, słuchaj, to dziękuję ci bardzo, gratuluję wyjazdu.
Dzięki.
I to już wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć!